Ło! Ej, ja latam! Uhu. Co to za statek? Nie! Ała! Czekaj, to mnie przyciąga. Ło, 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 ała! Gdzie ja jestem? Muszę zobaczyć, czy naprawdę ja wejdę do jakiegoś statku. Nie chcę być. Ła! Ach. O Jezu, gdzie ja jestem? E! Ała! Ło! Dobra, gdzie ja jestem? E! To jest! To jest Amogus! Amogus? Amogusy tutaj są. Happy, happy jestem. Ale tak, miałem jeszcze pójść po tego... Czekaj. Ej, jesteś tam, pomidor? Pomidor! Idę do Boże. E, ale skąd ty wyzdrowiałeś? No, no, jak? Jak? Nie wiem sam. Ale wiesz co? My mieliśmy być na ziemi, a my mieliśmy wyjechać poza granicę, a nie gdzieś pojech- wjechać, pro... wiesz gdzie. Ach, do kosmosu. Ale po co my tu przyjechaliśmy? A no tak, pokonać te roboty, co nie? Chyba. Halo? Halo? O, no, <laughs> dobra, dobra, dosyć. Idziemy na napad na tych robotów. Pomarańcza i jabłko. Odcinek drogi. Kosmos. Dobra, to już mamy taki plan, co nie? Musimy wziąć pistolety. Ale po co nam pistolety? Nie wiesz po co? Dobra, ja ci mogę powiedzieć, bo jesteśmy brachami. E. No i co ty znów masz na tym brzuchu? A to tylko wysypka. Wysypka? Idź mi stąd! A! Boże, ja uciekam. Ja... Eee, wszystko z twoją głową, okej? Nie chyba. O nie, czyli ja będę musiał sam walczyć Amogusami. Am Amogus. Amogus? Co to jest? Co to za noga wystaje? Amogus, coś ty znów utknął w ścianie?
No utknąłem, ratuj mnie! Bo nie mogę wyjść! O! Ja nie mogę. No i, no i ja mówiłem, nie pij, nie pij, więc nie pij oleju, bo będą takie rzeczy się dziać. No i tak samo pewnie ten z góry zrobił. No, tak. Ratunku! Czekaj, a kto będzie kierował statkiem? <gasps> Przecież on musi się zapaść! Nie, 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 nie. O nie, musimy uciekać, musimy uciekać. Już grawitacja nas podnosi chyba. O nie, grawitacja! Uciekać! O, grawitacja! O! Nie! O nie! O nie, ła, ła, o matko. O! O Jezu. O, nie. E, dzień dobry. Dzień dobry panu. O co chodzi? Musimy się stąd szybko iść. Dlaczego? Może pan nas na ziemię przysłać dobrze? Ej, a co ze mną? Ciebie też. No i teraz pora na mnie. Dobra, pora na mnie. Jach, nie no. Poważnie udało mi się tam dolecieć. Nie. Halo, ktoś tam pomoże? Ktoś tu jest? Dlaczego jest tutaj taka... Już nie ma grawitacji, jupi. Ale czekaj, ale w ogóle nikt nie kieruje tym statkiem. To w każdej chwili ten statek może się podpalić. Co to za beczka? Zapomniałem, że umie wybuchać. What? No, chodź nie. Nie. Bo to jest głupia beczka. No i utknęliśmy tu. Nie wierzę. Z beczką jakąś. Nie wytrzymam.